Cześć, dzisiaj nagrywamy.
Tak, chowanego, trzecia część oczywiście.
Trzecią część chowanego.
No, Nela oczywiście jak zawsze szuka.
Tak, bo się uparłam.
To...
I już nie przedłużamy, Nela szuka do dwudziestej, a my się chowamy.
No to Nela... To Nela zamyka już oczy i szuka.
Dobra. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dwa, dwa, jeden, dwa. Sorry widzowie, ale ja podglądam. Niestety, ja jestem Nela z trzeciej, z drugiej, z pierwszej A. Jak ktoś mnie ogląda, to super. Ja niestety podglądnęłam tam. Myślę, że się nie obrażą. Jak Tosia to obserwujesz, jedna i druga, to fajnie. Zostawcie suba. Teraz szukam Oliwiera i Bartka. Jeśli ktoś zna z ba- Bartka, to fajnie. Oliwiera też. Tu wam przybliżę autko. Dobra, zobaczymy, gdzie tu są. Dobra. Ja jestem z pierwszej A, tak jak mówiłam. Wszyscy z mojej klasy, bo ja jestem Kornelia. To fajnie, że mnie oglądacie. No, więc teraz nie, już, już nie przerywam, tylko idziemy wszyscy, wszyscy szukać ich. Sorka, że moje paluszki tu widać. Tosia, chciałabym z tobą y, porozmawiać. No i y, ta inna, ta Tosia Pecka. Chciałabym z tobą porozmawiać na pierwszej przerwie jutro. To znaczy, jak będziemy szli do szkoły. Powolnym. Chciałabym z tobą porozmawiać, bo ty coś teraz rzadko ze mną rozmawiasz. Ja myślę, że ty mnie już nie lubisz. Naprawdę, myślę, że cię nie lubisz. I bardzo szkoda. Zostaw suba. Teraz no nie przedłużam. Naprawdę. Tylko ich lecimy szukać. Nagrywam na YouTube, nagrywam na YouTube. Bartek, mama twoja